Witam Was, moi drodzy, na kanale W Ringu z Najmanem. Postanowiłem odnieść się do, do wpisu, jaki popełniłem wczoraj w moich mediach społecznościowych. W związku z tym, że została zaszczepiona przeciwko koronawirusowi grupa artystów, aktorów, która nie była w tej pierwszej grupie zero do szczepień. No, mnie wczoraj wydawało się, że ten cały lament jest zupełnie niepotrzebny, bo w związku z tym, że tak wiele osób w Polsce się tych szczepionek obawia, to, no to dobrze, że takie znane osoby swoją osobą świadczą tym, że, że nie ma się czego obawiać. No ale dzisiaj zupełnie zmieniam optykę na tę sytuację, ponieważ wczoraj nie miałem pełnej wiedzy. Tu nie chodziło o żadną akcję promocyjną. Po pierwsze, nie ma ani jednego zdjęcia z tych, z tych, z tych szczepień, tych aktorów. Nie ma ani jednego nagrania. No to w jaki sposób miałoby być to pro, promowane? No, gdy Władysław Kosiniak-Kamysz szedł propagować szczepienia i, i, i szedł się zaszczepić, no to towarzyszyły mu kamery, fotoreporterzy, którzy mogli później to pokazywać i przekonywać ludzi, tak że się nie ma czego obawiać. Natomiast tutaj mamy sytuację, kiedy e, poprzez fundację związaną z panią Krystyną Jandą w takim, taką, w takiej tajemnicy gdzieś informują się ludzie z takiego artystycznego establishmentu, establishmentu o tym, że będzie można skorzystać ze szczepienia już od razu. I jak się okazuje, nie ma to żadnego związku z żadną akcją promocyjną, a wyłącznie z chęcią tego, aby zabezpieczyć się poza kolejnością. No, jest taka zasada, że na tonącym okręcie najpierw kobiety z dziećmi schodzą z pokładu, później mężczyźni, dopiero na koniec załoga, ostatni schodzi kapitan. No, pewna moralność towarzyszy tego typu postępowaniom. Tutaj tej moralności brakło i dziś chciałbym jakby moją opinię zmienić i, i, i jasno wyrazić się, że nie, to nie miało żadnych, żadnego, to nie miało mieć żadnego przekazu promocyjnego, to była po prostu chęć zaszczepienia się poza kolejką i jest to smutne. No myślę, że dzisiaj wstyd tym wszystkim ludziom, słusznie. I no i cóż, no, takie mamy elity, no. <laughs> Nic wam na to nie poradzę. Pozdrawiam Was serdecznie.